Cześć, ulżyło ci? Tak. Mam pytanie. Śmiało. Dziękuję za to, co dla mnie robisz. Nie ma za co. Czy, żeby przekonać klasę do pomocy, powiedziałaś im wszystko? Wszystko? Co przez to rozumiesz? To, o czym rozmawialiśmy, że nie jesteś profesorem i nie masz na imię Octavio, ciszej, bo ktoś usłyszy, że ukrywasz sekret. To jest wszystko? Nie. Nic im nie powiedziałam. Doceniam to. Robię to, bo pomogłeś nam z turniejem. Najważniejsze, że robisz to dla mnie. Czemu? Dlaczego to dla ciebie takie istotne? Zapisałaś dane? Zadałam ci pytanie. Niedawno mnie nie znosiłaś. Bo, zagiołeś sobie na mnie parol. Myślałam, że się zakochałeś. Co za pomysł! Jestem dużo starszy. A co to ma do rzeczy? Prowadzałam się ze starszymi. Kiedyś odwiedzałam domy opieki i wychodziłam z dziadkami na spacery. Twój ojciec wiele traci. Kto? Twój ojciec. Jest daleko i nie widzi, jak dorastać. Dzięki Bogu gość mnie nie znosi, więc nie ma problemu. Nie mów tak. Co się stało? Uspokój się. Obłęd! Co jest? Przyszedł ojciec Soli. Nie. Biedaczka. Proszę mnie nie zostawiać. Wstawaj. Co się stało? Nic. Uwielbiamy tego pana. I gdy przychodzi do szkoły, chętnie ucinamy z nim sobie pogawędkę. Nie, tak. Chodźmy do niego. Uspokój się. Na razie. Co robisz? Nie masz prawa grzebać w moich rzeczach. Jako opiekun mogę grzebać, gdzie zechcę. Nieważne. Mojego opowiadania nie ma tu, ani w szafie, w pokoju. Nie wiem, o czym mówisz. Dziwne, bo moje rzeczy były w nieładzie. Nie obchodzi mnie Twoje zdanie ani też proces twórczy. Ale dla szkoły, nie dla o, mnie. Liczy się Twoja wygrana. Nic więcej. Tak? Odetchnęłam z ulgą. Gdy skończę pisać opowiadanie, pokażę Ci je. Jest oparte na faktach i dedykowane wzią, Tobie. Żegnaj. Już we wrześniu powraca na antenę czwórki Państwa ulubiony serial. Jak dalej potoczą się losy Marichui i Juana Mikela? Czy ta miłość ma szansę przetrwać? Jak Anioł poradzi sobie w nowej roli? Nowe odcinki Nie igraj z aniołem. We wrześniu w czwórce. Zapraszamy. Co jeszcze chcecie wiedzieć? Czy pan de la Riva jest spokojny, czy wściekły? Raczej nie w humorze. Jak szybko war przed wybuchem. Zadowolone? Dajcie mi pracować. Kurczę. Pójdę siedzieć za porwaniem. Uspokój się, albo zrobię to własnoręcznie. Nie mogę. Co powiemy Gandhi i ojcu Sol? Wszystkiego się wyprzemy. Ciszej nie mogę się skupić. To nas nie słuchaj. Dziewczyny, co to jest? Nie, super. Dzięki temu rozwiążemy nasz problem. Co to? Naprawdę. Co to? Nic. Dokąd idziecie? Nie. Co to za najście? Tato, one mnie porwały. Uspokój się, Sol. Rozumiem, że przyszłyście przeprosić. Co tu robisz, Celino? Ta sprawa Cię nie dotyczy. Przepraszam, zostań. Ona jest naszym świadkiem. O czym ty mówisz? Naocznym. Jakim świadkiem? Naocznym. Spokojnie, zaraz to załatwię. Prosiłem, by był pan surowy wobec mojej córki, ale tym razem stała się ofiarą. Proszę się uspokoić. Nie mam zamiaru. Jak mogłyście się posunąć tak daleko? Nie mamy z tym nic wspólnego. Ty hipokrytko. Mówię prawdę. To ty uciekasz ze szkoły, by kręcić własne lody, a potem gadasz, że Cię porwałyśmy. Co to za kłamstwa? O co chodzi? O to, co robiła pańska córka, gdy rzekomo została porwana. Pozowała do zdjęć. Wciąż myślisz o modelingu? Wyjaśnię ci. Zamknij się. Powiedz im, Celino. Zapomnij. Myślałaś, że moja dziewczyna mnie zdradzi i okłamie? Wykluczone. Chodź, kochanie. Kochanie? Ładne fotki. Roberto, słucham. Pozwól. Czy one ze sobą chodzą? To tylko żart. Całują się? Nie. W tej szkole nie było takiego przypadku. Mia żartowała. Serio? Mogę iść? Tak, ale sama i inną drogą. Pójdę z dziewczynami. Panie Gandia. Chcę porozmawiać z córką. Oczywiście. One ze sobą chodzą. Występują.

En mis sueños te veo Sin ti yo me muero Y es tu corazón que te robaste Cuando te marchaste te marchaste con mis besos Con mis besos y mis sueños Y es tu corazón que está latiendo Cada vez más lento Y estoy sintiendo en mis adentros